Dzień doberek, piątek, piąteczek, piątunio. Witam Cię na kanale Odmładzanie na Surowo. Ja mam na imię Mariusz. Dzisiaj podsumowanie tygodnia. Tygodnia, który miał, ze względu na to, że skończyliśmy post i chcieliśmy troszeczkę pocelebrować, trochę mniej treści, nie nadawaliśmy codziennie lub nie nadawaliśmy treści, które były, powiedzmy, długie i warto by było na ten temat się wypowiadać. Natomiast przekazaliśmy informacje, które według mnie były bardzo ważne i do tego chciałbym się odnieść. Przede wszystkim raz jeszcze pogratulować wszystkim, którzy zakończyli razem z nami Wielki Post. 10 dni bez jedzenia. Niektórzy kontynuują dalej. Widzę dzień 14, 18, niektórzy chcą zrobić 21, 28. Może za jakiś czas rekordziści będą robić 40-dniowe posty. Dlaczego to robimy? Po to, żeby się odnowić. Po to, żeby nasze ciało zresetowało wszelkie swoje działania, po to, żeby odbudować tkankę, po to, żeby powstała autofagia, po to, żebyśmy mogli żyć w zdrowym ciele przez wiele, wiele lat, bez żadnego chorowania, bez żadnego, nie wiem, bez żadnych dolegliwości, po prostu, żeby było nam super. I po to nie jemy, po to świadomie odstawiamy pokarm na 10 dni, tak jak w tym roku, i czujemy się świetnie. Ale zachęcam Cię do tego, żeby każdy swój mały nawet sukces, a to był przecież wielki, 10-dniowy, po prostu celebrować. Nie uczą nas tego, nie uczyli nas tego w szkołach, nie uczyli nas tego w domach, ponieważ non-stop widzieli, co robimy źle, zamiast celebrować, co robiliśmy dobrze. Kiedy celebrujemy, nasze ciało się uczy, nasz umysł się uczy, że warto osiągać sukcesy. Dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś zawsze, ale to zawsze myślał o jakimś celebrowaniu swoich sukcesów. Cokolwiek zrobisz, cokolwiek Ci się uda, nie na zasadzie, a tam nic się wielkiego nie wydarzyło. Po prostu dostrzegaj te wszystkie swoje sukcesy i taki 10-dniowy post warto w jakiś piękny sposób celebrować. Gdzieś pojechać, może z kimś się spotkać, może pójść gdzieś, a może sobie coś po prostu małego czy większego kupić. Także to był mój taki dla Ciebie dodatkowy elemencik, poza zdrowiem oczywiście fizycznym, na zdrowiu psychicznym. Dzięki temu Twoje zdrowie psychiczne właśnie zyska. Ale gdzieś we wtorek czy w środę przekazałem Ci informację, przekazałem zdjęcie, które wyskoczyło mi na Facebooku. Ja na przykład o tym nie wiedziałem, bo od wielu lat nie kupujemy tego, nie wiem, pudru. Wyskoczyła mi informacja, że producenci sprzedają cukier wanilinowy który wygląda jak cukier waniliowy. Ja tego nie wiedziałem. Wiele osób napisało, a ja już to wiem od wielu lat i tak dalej, wielka mi nowość, nihil novi i tak dalej. Oczywiście te osoby również pozdrawiam. To nie jest tak, że wszyscy na świecie wiedzą, bo tysiące osób, nawet jeśli nie dziesiątki tysięcy osób, które widziały ten post, nie wiedziały. Cały czas myślały, że kupowały cukier waniliowy. Ale co jest najważniejszym przekazem z tego całego zdjęcia i z tego opisu, który żeśmy zrobili pod nim? Ponad 10 tysięcy różnego rodzaju śmieciowych związków przemysł spożywczy wymyślił i zarejestrował i nam je sprzedaje. Bardzo często pod nazwą danego produktu kryje się po prostu cała chemia tego świata. Mnóstwo sztucznych dodatków. I niektórzy kłócili się, że ten cukier wanilinowy nie powstaje z kału bydła, który został gdzieś tam opracowany, ten sposób został opracowany kilka lat temu chyba przez Japończyka. Jakie to ma znaczenie? Czy to powstaje z kału z bydła, czy to powstaje z jakichś związków sztucznych, chemicznych? Jedno i jedno to jest gówno. I nie powinniśmy tego zjadać. Po prostu. Argumentem osób, które się ze mną kłóciły, że to nie powstaje z kału, że to jest substancja, która jest uzyskiwana w laboratorium. W laboratorium substancja to miał być cukier waniliowy, tam miała być wanilia i ewentualnie cukier. Na jakim my świecie żyjemy? Kłócimy się o rzeczy, które są chore. Przestańmy to zjadać. Oni nas po prostu oszukują na każdym kroku. Pewnie jakbyśmy przejrzeli półki sklepowe, to znaleźlibyśmy takich po prostu rzeczy dziesiątki, setki, jeśli nie tysiące. Jeśli coś składa się z więcej niż 3 czy 4 składników, to nie jest pokarm. To po prostu nie jest pokarm i tego nie zjadaj. Zachęcam cię do tego, żeby wszystko było jak najbliżej natury. Żeby to było jedzenie, które po prostu wyrosło i je po prostu zjadasz. Jeśli coś na opakowaniu ma więcej niż 4 składniki, nie jest pokarmem. Twoje ciało tego nie potrzebuje, tylko przez to chorujesz i nawet posty ci nie pomogą, jeśli będziesz to zjadać. No ale wiadomo, jesteśmy ludźmi. Chcemy wszystko przetestować. Jeśli przetestujemy raz, dwa razy, maksymalnie 3, to jeszcze nic się nie stanie. Ale jeśli robisz to przez 10-20 lat non-stop, to możesz być pewien, dosłownie pewien, że jeśli nie nowotwór, to zmiany w układzie krwionośnym, zmiany w mózgu, to cię po prostu zniszczy, to cię zabije. No ale nie każdemu się wytłumaczy. Większości ludzi się i tak nie wytłumaczy. Moda na keto w Polsce króluje. I wszyscy rzucili się na mięso. I teraz same mięso zjadają.
Zobaczymy, jak długo. Ja wam wszystkim życzę dobrze. Staram się was tylko ostrzec, że zmierzacie do zagłady. Zmierzacie do zagłady. Człowiek to jest zwierzę roślinożerne. To, że nauczyliśmy się zjadać mięso, że potrafimy je przetworzyć i nadaje się do tego, żeby je przeżuć, to wcale nie oznacza, że my jesteśmy mięsożerni. I argumenty padają, że no tak, no ale przecież są zwierzęta mięsożerne na świecie. 85% zwierząt, które żyją na ziemi, to są zwierzęta roślinożerne. Zaledwie 15% to są mięsożercy. I teraz porównując nas do takiego lwa, nawet do takiego lwa, czy wiesz, że lew zjada zwierzę, tak jak je zabije albo znajdzie? Bez żadnego gotowania, bez żadnego przyprawiania, razem ze skórą, razem z flakami, razem ze wszystkim, co te zwierzę w sobie nosiło. Ponieważ ma odpowiedni zgryz, odpowiednie kwasy żołądkowe, krótki układ pokarmowy, żeby go to mięso nie zabiło. Ale człowiek oczywiście wie lepiej. Trzymam za was kciuki. Mam nadzieję, że kiedyś pójdziecie po rozum do głowy, zanim was to mięso nie zabije. <laughs> Co jeszcze w tym tygodniu? W tym tygodniu bardzo ważne sprawy będą się działy. Bardzo mocno zachęcam cię do tego, abyś dołączył do procesu uzdrawiania. Już dzisiaj o 18:00 Kod Emocji z Darkiem i z Martą. Będziemy na specjalnym webinarze, który wkleimy pod spodem, po to, żebyś mógł się zarejestrować, abyś mógł doświadczyć uzdrawiania. Zaproś swoich najbliższych, zaproś swoją rodzinę, zaproś wszystkich, którym jest to potrzebne, którzy chcą się uzdrowić. Energia, wibracja, bycie w grupie, to nas uzdrawia. Bądź razem z nami dzisiaj o 18:00. Ja tam na pewno będę i na ciebie czekam. Mam nadzieję, że dołączysz również do następnych naszych spotkań, że znajdziesz dla siebie treści na odmładzaniu na surowo, po to, żeby móc się uzdrawiać, bo po to tutaj jesteśmy. Po to, żeby uzdrawiać nasze ciało, umysł, ale i duszę. Po to, żebyś mógł się uzdrowić, uwolnić się z tego Matrixa, bo zewsząd cię po prostu oszukują. Oszukują cię, trzymając cię w iluzji, że jesteś mięsożercą, że powinieneś cukier wanilinowy zjadać, że nie masz co celebrować, że powinieneś od rana do nocy zapierdzielać. A oni i tak wymyślą różnego rodzaju przepisy, bo nie wiem, czy wiesz, ale już niedługo chcą w tej porąbanej Unii zakazać uprawy własnych warzyw.
Do konsumpcji własnej. Także działkowicze, osoby, które mają na balkonie szczypiorek, muszą uważać. Będą musieli uważać. Czy to przejdzie, ja nie wiem. W każdym bądź razie jest taki pomysł w Parlamencie Europejskim, aby zakazać hodowli, uprawy, przepraszam, zakazać uprawy po prostu na własną konsumpcję. To jest się dla mnie w głowie nie mieści. Ale ja już to mówiłem. Mówiłem to w 2020, 2021, 2022, 2023, że świat się zmienia. Mamy wielki reset. Oni po prostu wszystko chcą rozpieprzyć. I ludzie dalej śpią i myślą sobie, o czym ten Mariusz gada? O czym on mówi? Non-stop i nie mogą w to wszystko uwierzyć. Zachęcam cię do tego, żebyś się otworzył, żebyś się otworzyła na to, co ci przekazuję. Pragnę przekazać ci prawdę. Pragnę przekazać ci najlepsze rozwiązanie. Ja nie jestem tutaj po to, żeby zrobić ci krzywdę. Jestem po to, żeby ci się żyło lepiej. I w twoim ciele, i w twoim umyśle, i tak naprawdę na ziemi. Pozdrawiam cię serdecznie, podziel się z innymi. Do zobaczenia. Pa, pa!